Kurwa. Jest ciemno jak w dupie u murzyna, ale teraz kurwa jest zapowiedź lajta. Ale na powagę mówię, naprawdę na poważnie. Gdzie jest kurwa Koko, kurwa? To przede wszystkim. A teraz na powagę mówię, nie? Donaty ustawiam od dziesięciu złotych, kurwa. Najniższy donate dziesięć złotych, kurwa. Żeby mnie nie wkurwiali. Nie, kurwa, gdzie dziesięć złotych? Co ty, Pato, jesteś tanią dziwką, kurwa? Puszczasz się, kurwa, na lewo i prawo, kurwa? Dwie dychy bierz, kurwa, za donata. Dobra, kurwa, Pato. Najniższy donate będzie dwadzieścia złotych, kurwa. Najniższy, kurwa, donate. No, to nie będziecie mnie przynajmniej wkurwiać. Znaczy nie, że tam wkurwiać, kurwa, ale nie będziecie mi przeszkadzać na robocie, kurwa. Ja tu remont, kurwa, robię do chuja. Jak ja mam, kurwa, zrobić, kurwa, remont, kurwa, jak co chwilę ktoś, kurwa, donata daje do chuja, wafla jebanego, kurwa. Jeszcze pewno, kurwa, dziwek do mnie pisze, że chcą się jebać, kurwa. Chuj wam w dupę i kamieni kupę, kurwa. Ja chuja na śmietniku nie znalazłem, kurwa. Nie włożę w jakąś, kurwa, starą rozjebundę, kurwa. Kurwa. Pato, kurwa. Jutro będzie light. Jutro norma- normalnie będzie light, kurwa. Nie wiem, o kurwa, o której godzinie do chuja. No ale jutro będzie, kurwa. Ale donaty, kurwa, od dwudziestu złotych dopiero się zaczynają, kurwa. No, żebyście mnie nie wkurwiali, kurwa. Ja tu robię remont w mieszkaniu i mnie, kurwa, nie wkurwiać, kurwa. I gdzie jest, kurwa, Koko? Pato, nie drzyj mordy po nocach, kurwa. Zara Rysia zadzwoni na psy, kurwa. Nie drzyj mordy, kurwa. Dobra, pozdrawiam ziomeczków i ziomalóweczki. Normalnie. I gdzie jest, kurwa? Koko.